Cześć, z tej strony Hubert, jest trzydziestego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Przepiękny poranek, za oknem świeci słońce, a obok mnie unosi się aromat kawy. I tak dzisiaj będzie trochę leniwo, ponieważ dopiero się obudziłem, ale stwierdziłem, że trzeba nagrać ten odcinek, ponieważ miał być nagrany już wczoraj, ale muszę Wam się przyznać, że tak wciągnęło mnie programowanie, że nie mogłem się po prostu oderwać i, i zawaliłem wszystko inne. Tylko siedziałem parę dni nad programem, ponieważ, ponieważ to też w sumie ma związek z odwykiem. Jakiś czas temu podjąłem pewną decyzję. E, Można powiedzieć, że postawiłem wszystko na jedną kartę. O, to jest dobre określenie. A na początku muszę powiedzieć słowo wstępu, żeby było to dla Was zrozumiałe, ponieważ mam bardzo fajną przygodę z Bogiem i coś, co potwierdza to, co jest napisane w Biblii. Okej, no to słowo wstępu. Pewnie jak wiecie z poprzednich odcinków, kiedyś byłem przedsiębiorcą, prowadziłem swoją działalność gospodarczą i bardzo mi się to podobało, bardzo mi też absorbowało, ale od gdzieś tak dwa tysiące jedenastego roku stwierdziłem, że nie chcę poświęcać aż tyle czasu i myślenia na firmę. I stwierdziłem, że jest coś ważniejszego, nie? No i właśnie między innymi dlatego tutaj teraz nagrywam. Ale żeby było jasne, nie mam nic do prowadzenia firmy. Wręcz przeciwnie, uważam, że to jest dobre, tylko ja zawsze miałem z tym problem, że popadałem z skrajności w skrajność. Ja nie umiałem jak normalny człowiek skupić się na kilku rzeczach naraz, e, tylko skupiałem się na jednej, a całą resztę zaniedbywałem, nie? Tak jak teraz programowałem, a zapomniałem nagrać odcinek. E, taki po prostu już jestem, że jak siadam do czegoś i coś mnie wciągnie, no to nie mogę się oderwać. Jestem takim trochę jednozadaniowcem. Mm, więc muszę sobie wybierać najważniejsze jakieś tam e, dla mnie rzeczy, e, a całą resztę jakby dokładać, nie? Do tej głównej osi. Mm, ale żeby nie było, że jestem tak zarąbisty i sobie wybrałem mm, Boga na pierwszym miejscu, tak na początku nie było. Żeby tak się stało, na początku musiałem odnieść spektakularną wtopę finansową i musiałem wszystko stracić. Ale wiadomo, że z czegoś trzeba żyć. I apostoł Paweł na przykład, który też uważał, że że to, co wie o Bogu, jest najważniejszą rzeczą, którą ma do przekazania innym, um, umiał robić namioty, nie? Był ekspertem od produkowania namiotów. I co weekend chodził do synagogi albo na jakieś inne targowisko, tam gdzie spotykali się ludzie i mówił, i mówił im o po prostu Bogu, o tym, co zrobił, nie? O tym, w jaki sposób być zbawionym. No bo dla mnie to jest dość ważna sprawa. Jeżeli ja wiem, w jaki sposób żyć wiecznie, dokładnie taką wiedzę posiadam, nie? Jak każdy inny chrześcijanin, no to czy może być coś cenniejszego? <laughs> Ludzie oddają cały swój majątek za przedłużenie swojego życia o parę lat, jeśli są chorzy. A my znamy sposób, jak żyć wiecznie, nie? Ale okej, okej, żebym nie, nie gubił wątku, ponieważ jestem jeszcze zaspany, pewnie słychać to w moim głosie. Jak już wcześniej powiedziałem, Paweł był ekspertem od robienia namiotów i wykorzystywał tą umiejętność do tego, żeby nie być obciążeniem dla innych, nie? Czyli mm, chodził sobie tam właśnie do tej synagogi, do jakichś, na jakieś targowiska, mówił o Bogu, a w tygodniu sobie pracował. I teraz, kiedy ja mam szansę nagrywać ten odcinek, czy robić jakieś inne rzeczy, to oprócz tego też jeszcze muszę pracować. No i co postanowiłem? Dlaczego postawiłem wszystko na jedną kartę? Jakiś czas temu, kiedy bardzo długo się zastanawiałem, co mam robić, stwierdziłem, że tak jak Paweł muszę umieć robić namioty. Ale jako że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to jak już się pewnie domyślacie, nie wybrałem namiotów. Wybrałem właśnie programowanie. I od pewnego czasu wróciłem do niego. Bo kiedyś już wcześniej interesowałem się programowaniem, ale to było bardzo amatorskie, nie traktowałem tego na poważnie. Poza tym, kiedy trafiłem, pamiętam w liceum, na profil informatyczny, mieliśmy taką klasę o profilu informatycznym, to powiem wam, że zabito we mnie jakąkolwiek chęć do nauki tego. I teraz po latach, kiedy jakiś czas temu zdecydowałem, ok, programowanie chyba będzie najlepszym wyborem, wiedziałem tak naprawdę, że porywam się jakby z motyką na słońce. Wszyscy mówili mi, że będę potrzebował mniej więcej dwa lata na to, żeby, żeby w ogóle coś załapać, żeby mieć jakiekolwiek podstawy. Mogę wam powiedzieć, że e, cały czas modliłem się do Boga, ponieważ przeczytałem sobie taki fragment, e, że jeżeli będziemy prosić Go o mądrość, to On da nam ją bez wypominania. Więc stwierdziłem, że skoro programowanie opiera się przede wszystkim na logicznym myśleniu, czyli na mądrości, no to dlaczego by z tego nie skorzystać, nie? Więc modliłem się do Boga, prosiłem Go o mądrość i uczyłem się programowania. Pamiętam, że początki były naprawdę trudne. Kiedy złapałem pierwszą książkę do programowania do ręki, to równie dobrze mógłbym ją przeczytać do góry nogami. Nie byłoby to, przypuszczam, że nie byłoby żadnej różnicy, bo i tak nic bym z niej nie zrozumiał. Więc początki były naprawdę trudne i musiałem się do tego zmuszać, ale na dzień dzisiejszy powiem Wam, że właśnie napisałem pierwszą aplikację na Androida zarobkowo i od momentu, kiedy rozpocząłem naukę, nie minęło dwa lata, tylko kilka miesięcy. I pomimo tego, że wszyscy mi mówili, że będę na to potrzebował czasu, że być może jestem za stary już, żeby się tego nauczyć i nigdy nie będę w tym dobry, A ja się uczepiłem jednego małego fragmentu z Biblii, który mówi o mądrości, o tym, że Bóg da ją każdemu bez wypominania. Każdemu. I po raz kolejny w moim życiu widzę, jak to, co jest napisane w Biblii, się potwierdza na moich oczach. To miał być wstęp, a już widzę, że naprawdę nagrywam parę minut. Mm, <laughs> ale ja naprawdę się cieszę. Cieszę się, bo widzę, że to ma zastosowanie i że to naprawdę działa. I pomimo tego, że ja nie wierzyłem w swoje umiejętności e, i naprawdę coraz bardziej byłem zrezygnowany, kiedy słyszałem o tych dwóch latach, bo nie mam już piętnastu lat, tylko dwadzieścia siedem e, i po prostu na dwa lata mnie nie stać. Nie stać mnie na dwa lata siedzenia w domu i edukowania się, bo nikt mi za to nie zapłaci, a z czegoś trzeba przecież żyć. To patrząc na to z dystansu, to widzę, że się na Bogu nie zawiodłem. Okej, no to możemy przejść do dalszego tematu. Pewnie nieraz słyszeliście, że zbawienie jest za darmo. Eee, okej, samo zbawienie w sobie jest za darmo, bo zapłacił za nie Jezus, nie? Ale czy ono nic nie kosztuje? Hmm. I bardzo często ludzie zapominają wspomnieć o drugim warunku umowy, którą się zawiera z Bogiem, o której właśnie chciałbym dzisiaj opowiedzieć i z powodu której tak naprawdę jest chyba najwięcej zamieszania we wszystkich kościołach, tak patrząc na to z boku. Ja bardzo długo tego nie rozumiałem. I mogę się z wami podzielić moimi przemyśleniami na ten temat. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie, napiszcie w komentarzach, o co mi chodzi. Tym drugim punktem umowy z Bogiem, którą się zawiera, jest, teraz trzymajcie się mocno, trepanacja czaszki. Tak, to chyba najlepsze określenie, bo ostatnio szukam cały czas e, zamienników jakichś kościelnych słów na bardziej zrozumiałe dla przeciętnego człowieka, bo przecież dla niego nagrywamy, a nie dla ludzi, którzy już e, od lat są w kościołach, nie? Chociaż dla was też. Okej, no dobra, dobra, dobra. Ale o co mi chodzi? Mm, to, co teraz powiem, będzie tak naprawdę streszczeniem i taką, chyba najlepsze określenie, metaforą e, listu do Rzymian apostoła Pawła. I właśnie w tym liście apostoł Paweł pisze o tym, że każdy, kto uwierzy w Jezusa, wychodzi spod zakonu niewoli, czyli zakonu prawa, mówiąc po ludzku, e, przykazań żydowskich i wchodzi do zakonu wolności, nie? Mówi też apostoł Paweł, że zakon, e, jego konsekwencje już go nie obowiązują. W następnym zdaniu za to mówi, czy to oznacza, że mamy grzeszyć? Nie, przenigdy. E, I ludzie nie wiedzą potem, czy mają przestrzegać przykazań, czy nie mają. Jest tego mega dużo zamieszania.
A, a wbrew pozorom jest to proste. Okej. I teraz e, jak to działa? Więc kiedy godzisz się na to, że Jezus jest twoim Panem, nie? Dostajesz zbawienie za free i one faktycznie jest za darmo, to godzisz się na drugi warunek, czyli na trepanację czaszki. O co chodzi? Chodzi o to, że kiedyś Żydzi e, musieli się starać na siłę, nie? Czyli znali dobrze prawo, było u nich one wykładane, e, chodzili co niedzielę do synagogi i świetnie to znali, nie? Wręcz do tego stopnia, że popadali w jakieś skrajności i tak powstali faryzeusze, czyli mega religijni ludzie, którzy skupiali się tylko i wyłącznie na wypełnianiu przykazań i jeszcze dołożyli tam swoje. Mm. I tak naprawdę oni się musieli do tego zmuszać, nie? No bo, no bo kto chce przestrzegać przykazań? No to jest ciężkie. Chrześcijanie za to jest napisane, że mają te prawo wypisane w sercu. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że kiedy się nawracasz, to zaczyna działać na ciebie Duch Święty. Zaczyna ci robić troszeczkę takie pranie mózgu. Masz dalej swoją wolę, ale pewne rzeczy przestają ci się podobać. Przestaje podobać się grzeszenie. Przestają ci się podobać rzeczy, które kiedyś ci się podobały. Zaczynasz się nimi brzydzić. Więc chyba pranie mózgu jest najlepszym określeniem, nie? Tylko że masz dalej swoją wolną wolę. Jeśli byś nie chciał, mógłbyś się na to nie zgodzić. Jeżeli coś ci się nie podoba, to możesz stanąć w poprzek i powiedzieć, że nie. Ale wtedy czy Bóg będzie dalej twoim Panem, czy ty nim będziesz, nie? Sam dla siebie. Więc w momencie, kiedy godzisz się na bycie chrześcijaninem, godzisz się na to, że Bóg będzie cię zmieniał. Godzisz się na to, że będzie wkładał ci do głowy pewne myśli, godzisz się na to, że będzie sprawiał, że to, co kiedyś uważałeś za mega atrakcyjne, przestanie ci się podobać. Więc zbawienie jest za darmo, ale drugim warunkiem na to, żeby je posiadać, jest trepanacja czaszki, którą wykonuje Duch Święty. Tak. A, i chyba to jest najłatwiejsze i najprostsze wyjaśnienie, jakie słyszałem i sam nie wymyśliłem i chciałem się z wami nimi podzielić. I ktoś może powiedzieć, ej, ja nie chcę mieć trepanacji czaszki, nie? Nie chcę, żeby ktoś mi mieszał w głowie. Powiem wam, że chcesz, tylko o tym nie wiesz. Ponieważ e, zabierane ci są rzeczy tylko takie, które są niefajne. Grzech tak naprawdę, a to właśnie robi duch, że przestaje ci się podobać grzech, e, jest niczym innym jak zadawaniem cierpienia innym ludziom, nie? Głównie to jest grzech. I w momencie, w którym Duch Święty ci to zabiera, to zaczynasz wyżej stawiać czyjeś dobro nad swoje. To jest fajne, naprawdę. Ponieważ sam z siebie, tak jak kiedyś Żydzi, miałbyś z tym mega wielki problem, żeby przestrzegać przykazań, a tak masz taką chcicę, że ci się wręcz chce. Wiele osób zaraz po nawróceniu wręcz chce przeczytać całą Biblię i wypisać sobie wszystko, co Bóg od nich chce i chcą to robić. No jak weźmiemy oddziaływanie na nas Ducha Świętego, czyli tą przysłowiową trepanację czaszki, wtedy to wszystko staje się jasne, ten właśnie zakon wolności.
To, co mówi apostoł Paweł, że my żyjemy sobie w wolności, bo do niczego się nie zmuszamy. My chcemy, nie? Mamy taką chcicę od Ducha Świętego. Czy to oznacza, że mamy grzeszyć? Nie, nie, jesteśmy wolni, ale to dlatego, że my mamy chcicę. Nie jesteśmy do niczego zmuszani. To tak jakby właśnie jest zapisane w nas. No i Biblia dokładnie tak to nazywa, że mamy zakon wypisany w sercu. I przypuszczam, że kiedyś jak ktoś by mi to powiedział i dobrze wytłumaczył, to naprawdę uniknąłbym jakichś wielu nieprzespanych nocy um, i rozkminek nad tym właśnie, jak to działa. Ale to dobrze, bo teraz ja z wami mogę się tym podzielić. Mam nadzieję, że zrobiłem to w miarę jasno. Um, no i to tyle. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!